Pan Roman czyści, bo jest dużo nagaru.
Troszkę.
Pewnie by nie jeden druciarz założył takie. No ale lepiej wyczyścić, nie?
Zawsze będzie lepiej pracował, nie?
Nie? To panie doktorze, wytłumacz, co się stało, odjebało w X6, w 3-litrowym dieslu, debiloodpornym silniku.
Tak, w silniku, który jest wieczny. To są owe panewki z ostatniego cylindra na szóstym garze. Troszkę mnie zmieliło.
O.
Troszeczkę. Tego
Szósty, czyli najdalej od tego.
Tak, korbowód tak fajnie widać, jak jest zgrzany już. Jak go zgrzało.
Mhm, przypaliło go trochę.
Przypaliło go i się do tego wszystkiego jajko zrobiło. Już jest jajowaty, nie jest idealnie okrągły, tylko jest jajowaty. Więc korbowód mamy do wyrzucenia.
Tego ona chyba podjechało też tutaj trochę, nie?
Tak, no jest, już go wybiło, nie? Już nie jest nawet okrągły, idealnie okrągły, tylko już jest jajowaty. Tam jest prawie 1,5 mm różnicy na średnicach, nie?
Wał.
To jest wał. Wał też już niestety dostał. Tak, wał jest drugi. W idealnym stanie, jest prościutki. Wszystko ładnie, pięknie. Będzie hacać. Nowe paneweczki. Jeszcze przy okazji czyszczenie tłoków, no jak wymienialiśmy korby.
<clears throat> Stary wyglądał tak jak ten.
Wyglądały podobnie do tego. No to nie jest akurat z tego konkretnie silnika, ale tak wyglądały.
Ale wyglądał identycznie, taki tutaj z nagarami.
Tak.
Z
Już nawet nie chciały za bardzo wychodzić z cylindrów. Taki nagar był.
młotkiem je wybijałeś, nie?
Tak. To już jest po przełożeniu korby.
Wyczyszczony.
Czyszczony elegancko.
Korba przełożona. Panewki główne też do wymiany są.
Tak, no te jeszcze
Tutaj widać, jak jest podjechane.
górne to nie są aż tak bardzo jak <laughs> na przykładzie dolnych, które po prostu no
Ładnie wytarto.
umierają. I teraz pytanie, dlaczego?
Bo ile ma przejechany silnik?
Przecież to jest stówka.
Stówkę, nie? Tam 110?
100, no do 120 nie ma chyba jeszcze 120 dobite.
Nowe.
Teraz pytanie, dlaczego? Co się stało?
Odpowiedź jest prosta. Klient powiedział: panie, auto cały czas serwisowane.
Co 30 tysięcy.
Co 30 tysięcy olej wymieniony.
Na czym?
No teraz...
Na czym? No powiedz głośno na czym.
No na Castrollo. Też teraz już, co prawda, BMW zmieniło olej. Już nie jeżdżą na Castrolu. Całe szczęście. No ale no to są jeszcze z czasów, kiedy było to Castrol i niestety.
Ale co miało się odjebać, to się odjebało.
Tak, tam gadałem z jednym znajomym, to mówi, że teraz to tych silników to się będzie zjawiało, kurwa, niesamowicie, bo to wszystko jest zniszczone po prostu zbyt długimi interwałami wymiany oleju.
Blok wymyty cały, wyczyszczony.
Przygotowany do
Przygotowany do składania. Czekamy na głowicę. Nasz człowiek do zadań specjalnych miał być wczoraj, miał być dzisiaj, ale coś dojechać nie może, bo nam wiezie głowicę. Oczywiście wymiana uszczelniaczy zaworowych. Pełna w sumie naprawa głowicy.
wszystko czyszczone, jeszcze turbiny idą do regeneracji od razu, obie. Ciekawe, jak to wyjdzie z tymi turbinami, bo tam jedna ma pękniętą muszlę.
Pokaż te turbinki. Puzzle. Jakby ktoś się nudził, to można puzzle składać.
Puzzle. Już jest dobry w puzzlach, to można zacząć składać. To jest pęknięcie strony ciepłej.
Czy widać pęknięcie? Kurwa, nie widać tego.
Nie widać?
Nie, nie. Ni chuj nie ten. Nie będzie widać tego na telefonie, ale jest pęknięta strona ciepła.
No.
A z drugiej ciekło chyba, nie?
Tak, tamta druga, nie dość, że cieknie, to jeszcze luzy duże. No nie, no klient musi podjąć sam decyzję, co z tym będzie robił. Niemniej jednak lepiej, kurwa, gdzie one są teraz? Gdzie ona jest włożona?
Mała turbinka.
No.
Wśród tych puzli gdzieś jest.
Tu, tu, tu. Tu jest mała.
Patryk jak wczoraj przyszedł i zobaczył te puzzle, to stanął tyłem, żeby nie oglądać ich, bo był przerażony, że będzie musiał składać.
Nie wiem, czy widać?
No tak. Chyba nam uwierzą na słowo, no nie?
Żyga olej, nie? To jest najlepsze, nie? Olej żyga, kurde, z wydechów, nie? Kapie olej normalnie.
Mhm. Widać.
No to ma żyć? Umiera, nie? Zresztą widać, jakie te łopatki wyglądają. No, niczym dobrym nie świadczy o tej turbinie.
Mhm.
No ale dobra, no. Niech klient podejmie decyzję, co z tym dalej robimy, bo to...
Lepiej byłoby to teraz zrobić, niż potem wyciągać.
No, demontaż tego na aucie to jest...
O, tu jeszcze jeden słupek. Co, czekamy na głowicę i zaczynamy składać.
Czekamy na głowicę, docieram, dotrzeć porządnie zawory, nowe uszczelniacze, poskładać głowicę.
I jechane.
I składamy bestię.
Dziękuję.